No takie poniedziałki to my lubimy w programie Byle do Piątku. Jest z nami Muniek Staszczyk. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry, serdecznie witam w ten piękny poranek poniedziałkowy.
I jeszcze z prezentem, z nową piosenką. Zaraz do niej przejdziemy, ale cieszę się, że goszczę cię w przededniu fajnej rocznicy. Dzisiaj wszystkie gazety oczywiście to odnotowują. A dla mnie ty byłeś e, zawsze piewcą wolności, wolnej Polski, wolnego Polaka.
Doskonale pamiętam ten dzień, czwartego czerwca osiemdziesiąt dziewięć na warszawskim Żoliborzu. Upiliśmy się serdecznie po zwycięstwie po prostu yy, wolności wtedy. Mimo że dzisiaj się mówi, że to są częściowo wolne wybory, to jednak komuna dostała łupnia. Yy, nawet się nie spodziewaliśmy, że takiego i wszyscy się bardzo cieszyliśmy.
Przypomnijmy ten jeden moment.
Proszę Państwa, czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku skończył się w Polsce komunizm.
Tak, no może nie wszyscy słuchacze o tym pamiętają.
Pani Joanna Szczepkowska, klasyka gatunku.
Tak jest. Jak myślę o tych trzydziestu latach, to dla mnie na przykład w sporcie
Adam Małysz, to jest klasa, to jest coś fantastycznego!
Adam Małysz, Kamil Stoch, skoki, prawdziwy renesans. W ogóle polski sport wtedy, prawda? Siadywałeś przed telewizorem w każdy zimowy weekend, dmuchałeś pod narty skoczką?
No wiesz, pamiętam też pierwszy awans, y, oczywiście po latach y, kadry Engela do Mistrzostw Świata, co było wtedy wielkim <laughs> sukcesem, y, bo była, była bardzo, bardzo słaba, y, słaby czas.
No bida była, no była bida. W telewizjach to w ogóle zaczął się czas reality show. Nie wiem, czy, czy w ogóle śledziłeś, miałeś czas?
Bawimy się wielkiego brata.
Najgłośniejszym przykładem był Big Brother, ale pojawiły się...
No zaczął się czas wielkiej głupoty.
Tak, ale pojawiły się programy właśnie Idol, Must Be The Music, X Factor, Voice of Poland. Muniek Staszczyk, zaczynający obecnie karierę, poszedłby do takiego programu?
Nie.
Nie. A dlaczego?
Bo to jest, nic, nie ma nic, nie ma nic wspólnego z rock'n'rollem. To jest po prostu przemysł muzyczny, a ja nigdy nie byłem w przemyśle, znaczy no, jestem w nim dzisiaj, bo po czterdzieści lat się tym zajmuję, natomiast no, zespół Tilaf powstał w undergroundzie, w podziemiu w osiemdziesiątym pierwszym roku w stanie wojennym i mieliśmy swój etos, więc y, rozumiem tych ludzi, którzy tam idą, ja to rozumiem.
Mhm.
No, proponowano mi wielokrotnie, nie kilkakrotnie bycie jurorem. Ja nie lubię oceniać, nie lubię być dobrym wujem albo złym H, więc po prostu odpuściłem. Ale Kora na przykład się w tym świetnie sprawdziła. Chyba jedyna.
Za chwilę Muniek w formie jak sprzed laty, mam, na, mam wrażenie. Ja słuchałem już tej twojej piosenki i tu słychać ten muzyczny bunt, za który, za który stałeś się także moim idolem. E...
Żeby był bunt, to jeszcze musi być melodia i tekst.
Czy...
Pamiętaj o tym.
Tutaj przyznam się słuchaczom, że zaskoczenie roku dla mnie, ale to jest absolutnie twoja wina, bo przyzwyczaiłeś mnie, że jak Muniek śpiewa, to szukaj zawsze drugiego dna. Gdy pierwszy raz tego słuchałem, szukałem natychmiast politycznych, społecznych odniesień, no to napisał na trzydzieści lat wolnej Polski. A ty mówisz, że za bardzo się wsłuchiwałem?
Nie, nie, każdy ma prawo do, wiesz, odbioru i ma, i absolutnie jest to, jest to temat, który się ociera o, o szerszy temat polskiego stanu umysłu.
Bo Pola to nie jest przypadkowe imię.
Niech sobie każdy po prostu znajdzie w tym swój własny sens. Ja zawsze tak piszę piosenki, żeby nie było kawę na ławę, bo to po prostu jest dosyć prymitywne. Niech każdy sobie, każdy znajdzie swój własny sens, swój własny kolor. Na pewno nie będę podpowiadał, to <laughs> zresztą jest to proste, no. Pola, z czym wam się kojarzy? No ładne imię.
No oczywiście z dziewczyną. No jasne, że tak, absolutnie tylko i wyłącznie. Nie narzucajmy interpretacji.
Nie, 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 no po prostu absolutnie masz prawo do, do swojej, o, swojego odczytania piosenek i tak jest z, na przykład z kawałkiem, z kawałkami wielu Tilawów, wiele kawałków ma taki dzisiaj odczyt po latach bardzo różny i, i to jest fajne.
Ale to jest solowy projekt i to jest zwiastun płyty, która już na jesieni.
Tak, wydaję album solowy Muniek Staszczyk, Syn Miasta. Po zawieszeniu zespołu postanowiłem pracować z nowymi muzykami. Zebrałem nowy zespół, pracuję z Jurkiem Zagórskim, gitarzystą Natalii Przybysz. Miksował będzie Emadę. Piosenki napisali bardzo różni ludzie poprzez, nie wiem, Wojtka Waglewskiego, Błażeja Króla, Kasię Piszek, pianistkę, Dawida Podsiadło, Janka Pęczaka, gitarzysty Tilaf, plus jeden cover, plus jeden cover Marka Grechuty. A Pola to pierwszy singiel, który wyprodukowaliśmy wspólnie z Bartkiem Dziedzicem. I to jest pierwszy jakby rzut na taśmę, płyta na jesieni w październiku. No i cieszę się, że możemy zaczynać tą akcję, <laughs> która zawsze na nowo.
Ja cieszę się, że powiedziałeś, komu jesteśmy wdzięczni za takie rytmy, a więc posłuchajmy ich po raz pierwszy w programie Byle do piątku.